Cześć, czołem, kluski z rosołem. Elon Musk napisał, ten się odezwał, tamten skomentował i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście czempion Sikorski postanowił sprawy wziąć w swoje ręce, no i tam zaczął burczeć i się rzucać, za co usłyszał, że jest małym człowiekiem i tak dalej, i tak dalej. Teraz słyszę, tu rzecznik mówi, tego Hołownia po prostu nie będzie tu nam nikt mówił, powinien przeprosić, czy ma miliardy, o Joński teraz deputowany tutaj po prostu, oburzeni wszyscy, jak mogli tak napisać? A przepraszam, mówią, że jakąś rację stanu polską przedstawił Sikorski i że to jest w ogóle święta sprawa i to było takie super. No to teraz już wyłączę rację stanu według Koalicji Obywatelskiej i tak jakby po kolei. Jeżeli właścicielem tej sieci, za którą nie wiem dlaczego ja płacę nawet, wykupuję abonament jakiś, który płacę Ukraińcom, to jest kolejny kurwa przekręt po prostu, gdzie się mnie nikt nie pyta o to, czy ja mam ochotę to robić. Nie mam ochoty tego robić. Płacić na banderowców, którzy jeszcze opluwają nas, im PKB rośnie i tak dalej, i tak dalej, a Polacy z bidy piszczą i słyszę, jak ciągle ktoś mówi, że mu na coś brakuje. Inna rzecz. Jeżeli pan Musk jest właścicielem tej kablówki, tej sieci i pisze, że jak ją wyłączy, to tam się zesra, no to czy on pisze o tym, kto zamawia i kto za to płaci, czy mówi o tym, że ma wajchę i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli będzie miał to ochotę, to bez względu na to, czy płacą za to Polacy, czy płacą Jugosłowianie, czy Czechosłowacy, czy jacyś inni Rumuni, to nie ma to żadnego znaczenia. No to później, nie wiem, odda pieniądze Sikorskiemu, Sikorski odda nam, będziemy mieli taniej na coś i tak dalej. No przepraszam, jak on pisze wyłączę i po, że tak powiem, po ptokach, no to co w tym jest jakby dziwnego? A co, a nie ma prawa? A nie może tak zrobić? Może. A to, że my płacimy i tak dalej, i tak dalej, a co mnie to obchodzi? Nie ma pana kurtki, co ja panu tego zrobię? Przecież on decyduje, to on ma wajchę u siebie, a nie to, że my mamy, przyniesiesz kwitek, zapłaciłem, no i z tego. Jezu, zapłaciłeś, to weź go sobie na przykład w dupę wsadź ten kwitek. Taka będzie narracja, tak? Więc nie rozumiem, jaka to jest racja stanu, co się oburzacie i co złego napisał Elon Musk. Czy tam ktoś tam napisał, tak? Ktoś, Elon Musk to skomentował, że jest małym człowiekiem. I jeszcze jest jedna rzecz, jakby inna.
Pamiętajcie o tym, że nam się czasami tak wydaje. Oni tam za tą wodą, oni są naprawdę genialnie przygotowani. Oni wszystkie pamiętają gesty Tuska, thank you Ameryka, jak tam rurę wysadzili Ukraińcy i tak dalej, i tak dalej. Oni to wszystko pamiętają. Tak więc ten wpis o małym człowieku i tak dalej, i tak dalej, to tak się wszyscy koncentrują, jakby tutaj to chodziło o te Starlinki i kto płaci. Ja myślę, że to jest zupełnie, zupełnie szerzej. Myślę, że wiedza, którą oni mają, jest przerażająca, więc dziwię się tylko, że próbują fikać jakieś fikołki jeszcze te. Oh. No nic. Myślę, że to jest dużo szerzej niż tutaj próbują skomentować teraz i tak dalej, i tak dalej. I myślę, że ciąg dalszy nastąpi.